Panie Edwardzie, bardzo widowiskowa akcja. Czy tylko tutaj w Raciborzu coś się w tej chwili dzieje na przejazdach, czy też macie tą akcję także w innych rejonach Śląska?
To znaczy może nie Śląska, Polski w skali kraju w dniu dzisiejszym, który jest obchodzony w całej Europie jako Międzynarodowy Dzień Bezpieczeństwa na przejazdach kolejowo-drogowych, bo tak je nazywają na zachodzie, jest organizowanych około 24 takich akcji jak ta. Każdy zakład po prostu został zobowiązany do przeprowadzenia takiej akcji. Oprócz tego na niektórych przejazdach w dniu dzisiejszym prowadzimy już kampanię Bezpieczny Przejazd. Między innymi zanim to się rozpoczęło, tutaj już były rozdawane ulotki informacyjne, takie drobne gadżety, po prostu żeby kierowców jakby uczulić na bezpieczeństwo na przejazdach kolejowych.
Dlaczego akurat Racibórz? Mamy tu problemy z bezpieczeństwem na przejazdach?
Nie, w ogóle nie mamy <laughs> problemów na naszym zakładzie generalnie jakoś mamy szczęście, że nie mamy takich zdarzeń na przejazdach kolejowych, a Racibórz został wybrany ze względu na to, że akurat naczelnik tutejszej sekcji zna tutejsze środowisko i łatwiej nam było to zorganizować.
Pasażer by dostał miednicę, gdyby był. I z tyłu, no ten z tyłu to by był problem, z tyłu siedzenie. Z tym, że jakby było siedzenie, to by to nie poszło tak. Bo jednak na tej pozycji przytrzymało to, wiesz? To przytrzymało.
Jak szybko jechała tutaj drezyna? Widzę, że ona jest specjalnie obciążona w jakiś sposób, tak? Żeby zachować jakąś tam siłę w sumie, taką w miarę podobną do rzeczywistego wypadku.
Tutaj nie chodziło tak o obciążenie, jako zabezpieczenie samej drezyny, po prostu nie zależało nam na poniesieniu bardzo dużych kosztów. Jedyny, który tu ucierpiał, to ten samochód, który kupiliśmy już w takim stanie, jaki jest. A drezyna jechała szybkością niecałe 30 km na godzinę, co jest akurat na tym torze, tutaj dojazdowym w kierunku Baborowa, jest to akurat ta szybkość, która tutaj istnieje, tak typowa, rozkładowa.
Niecałe 30.
Strażaku ty!